6 lat historii TFI SKOK to 6 lat skuteczności, szeroki wachlarz atrakcyjnych produktów i zbudowane zaufanie. Etyczne inwestowanie to innowacyjna formuła prowadzenia biznesu funkcjonująca w świecie od 30 lat. Na polskim rynku pionierem wdrażającym fundusze etyczne jest Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych Spółdzielczych Kas Oszczędnościowo-Kredytowych.
Jego zadanie jest dokładnie takie samo jak każdego innego funduszu inwestycyjnego, a więc pomnażanie zgromadzonych środków, inwestując je w instrumenty rynku kapitałowego. Wyjątkowa jest w nim właśnie specyfika zarządzania środkami, gdzie obok tradycyjnej analizy ekonomicznej dokonuje się dodatkowo analizy etycznej emitentów papierów wartościowych, które do tego funduszu są nabywane.
Od 2004 roku TFI wciąż rozszerza ofertę produktową o nowoczesne strategie inwestowania. Etyczne inwestowanie jest dla TFI projektem kluczowym.
Rozpoczął swoją działalność 23 grudnia 2008 roku. W związku z tym jego historia nie jest może jeszcze zbyt długa. Niemniej jednak patrząc 12 miesięcy wstecz, pozwolił osobom, które powierzyły mu swoje środki, zarobić już ponad 13%.
W 2008 roku na Jasnej Górze zorganizowano pierwszą ekspercką konferencję na ten temat. Przedstawiono projekty i założenia teoretyczne inwestowania odpowiedzialnego społecznie. Druga edycja konferencji pod tytułem Inwestowanie etyczne wymogiem współczesnych czasów odbyła się w Warszawie na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jak łączyć etykę z biznesem? Jak inwestować w czasie kryzysu? Czy inwestowanie etyczne w edukację ma sens? To główne tematy paneli. Etyczne inwestowanie to stawianie człowieka na pierwszym miejscu. Studenci jednego z najmłodszych uniwersytetów w kraju wierzą w przyszłość stosowania zasad etyki w biznesie.
Studenci interesują się jednak zagadnieniem inwestowania i etyczności. Zaangażowanie początkowo było sceptyczne. Z każdym dniem, po każdych zajęciach obserwowałam coraz większe zaangażowanie i coraz bardziej pozytywne podejście, pozytywny stosunek.
TFI SKOK to instytucja angażująca się właśnie w inwestowanie odpowiedzialne społecznie. Pierwszy na polskim rynku fundusz etyczny SKOK SFIO Etyczny 1 potwierdza trafność przyjętej drogi rozwoju, wyznaczając nowy horyzont wyzwań.
Osoby, które nie inwestują po to, żeby zarobić jak najszybciej, jak najwięcej, tylko chcą stabilnie budować swój portfel, który będzie stabilnie rósł.
Skoki są jednym właśnie z pierwszych, właściwie pierwszą instytucją, która stara się promować właśnie to inwestowanie etyczne w naszym kraju.
I przecież właśnie Skoki zapoczątkowały jeden z pierwszych funduszy etycznych, to właśnie Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych SKOK właśnie zaproponowało utworzenie takiego funduszu. Ten fundusz etyczny działa dosyć sprawnie i teraz są plany powołania następnych funduszy etycznych w Polsce.
Okazuje się, że etyka w inwestowaniu to przyszłość, a odpowiedzialność i troska społeczna nie przeszkadza w osiąganiu też najlepszych wyników finansowych.